To jest Staś. Staś teraz steruje do Trzebieży. Proszę. Fala jest nieduża. Wiaterek taka, można powiedzieć, pełna czwóreczka. I tak sobie pomalutku płyniemy. A to jest łódeczka we środku. Wyjdziemy teraz przez forluk. Tam na horyzoncie jest Trzebież. A tu są sieci. Z prawej burty. A tu siedzi kurczak.
Tam jest koniec sieci jest tam.
Czasami zdarzają się nawet fale jakieś. Piękny. Słoneczko. Stasiu macha. O, jak fajnie, jak miło. Ale co tam na horyzoncie jest, to nie wiem. Czy to barka, czy to łódeczka, czy to coś.
Musisz wziąć to, musisz wziąć kompas i kompas się penika.
Skiper Stanisław. A to jest widok z okienka w środku. A to jest widok z drugiego okienka. Panie sterniku, jaki kurs?
Żaden kurs.
Wskazówka jest w kształcie penisa, więc kurs jest jaki? Chuj wie jaki.
Popryskało ci telefon.
No. A to są nogi Stasia. Takie piękne nogi Stasia. O. A to jest ręka kurczaka.
Bardzo piękna ręka kurczaka.
A to jest kurczak. Kurczak. <laughs> O. Piękne zdjęcie Stasia.